Pośród ludzi żyje pies. Towarzyski bardzo jest. Jest też mądry, a poza tym ogon ma i cztery łapy. Bardzo lubi być głaskany i za uchem swym drapany, a na prośbę poda łapę albo wskoczy na kanapę. Gdy zagląda do swej miski, znaczy obiad jest już bliski. I też takie ma zwyczaje, że na deser kość dostaje. Gdy się złości, groźnie warczy, szczeka ile sił mu starczy. Ale szczeka też z radości, zwłaszcza kiedy wita gości. Zaś gdy słyszy pana kroki, ogon lata mu na boki. Chociaż w domu wiele może, to najlepiej mu na dworze. A tam chodzi tak radosny, jakby poczuł zapach wiosny. Hał! Zakrzyknie, hał! Zawoła i już biega dookoła. Za patykiem aportuje i swym nosem trop wyczuje. A gdy w końcu jest zmęczony, to ma język wystawiony. Choć na dworze się zatraca, to do pana zawsze wraca. I nie może być inaczej, bo najlepszy to człowieka jest przyjaciel.